2, no tak. 2 minus 2 razy 2 plus 2. Dobra, matematyka. Mnożenie, dzielenie, dodawanie, odejmowanie, tak? Taka była kolejność zadań. Czyli mamy 2 plus 2. Czy to nie jest 2 plus 2 razy 2? Nie, to było zawsze takie, ale to było coś innego. Czyli to nie było w napisie. O kurwa, dobra, ja jestem z matematyki, tragiczny jestem. Ej, minus 2 razy 2 to będzie minus 4. 2 minus 4 plus 2, 0. 2 minus 4 plus 2. Jeszcze raz. Minus 2 razy 2, ale dwa minusy dają plus, tak? Czyli to będzie 2 plus 4 plus 2. Chyba że jakby zależy gdzie bym był nawias. Właśnie i to z tymi nawiasami było zjebane, nie? Bo jakby tu był nawias, to by było inaczej. Jakby tu był nawias, to by było inaczej. I może być to... Ciężkie się wylosowało, no dokładnie. Czyli to będzie albo 2 plus 4 plus 2, czyli to będzie albo 8, albo 2 minus 4 plus 2, no to 0, czyli 8. Kurwa! Ej, co do kur... Na politykę się nadajesz, prawda? Lecimy po kolei. 6.
Nie ma opcji, że ktoś z konfy dałby radę rozwiązać tak skomplikowane równanie.
Prawda?
Może trzeba podejść do tego hasła bardziej dosłownie?
O kur... Co ty pier... Na tej zasadzie.